Cześć, dzisiaj natrafiłem na informację na temat tego, że będzie udostępniona szczepionka na otyłość dla dzieci od 12 roku życia. Nie wiem, czy będzie to również w Europie, w Polsce, natomiast wiem, że tutaj w Anglii ma być i w Stanach prawdopodobnie też. I powiem Wam, że to jest kurczę przerażające bardzo, że władze, rządy, które mamy, miłościwie nam panujące w krajach Zachodu akurat, bo mówię, wiem na ten temat, nie potrafią tak naprawdę zaadresować problemu, który u podstawy tego wszystkiego leży, ponieważ no to jest, wiadomo, zwalczanie skutków, a nie przyczyn. Przyczyny są o wiele, wiele inne, leżą gdzieś indziej, przede wszystkim w niezdrowym jedzeniu, w sieciowych restauracjach, w sieciowym jedzeniu typu McDonald's, Burger King, jakieś KFC, już wszelkiego rodzaju innej maści, jakieś przybytki tutaj, sieciówki w Wielkiej Brytanii. Ja Wam powiem, że w okolicach szkoły mojego syna, to jest Willesden, jeśli ktoś jest z Londynu, więc zna dzielnicę Willesden Green. Tam jest taka ulica, tutaj w Anglii nazywamy to High Street, tak? Czyli to różne dzielnice, nawet mini części dzielnicy w Londynie, czy też w ogóle w Anglii mają coś, co nazywa się High Street. I to jest tak jakby taka główna ulica tego danego obszaru miasta. Nieraz High Street może być tylko jedno, jeśli miasto jest małe, to jest coś takiego jakby po prostu główna ulica w mieście w Polsce, jakaś Marszałkowska, czy tam, nie wiem, Nowy Świat. Tak jak widzicie, w Warszawie może być kilka tych High Street, można tak nazwać, tak? W małym mieście będzie to prawdopodobnie jedna ulica i na takiej ulicy po prostu znajduje się kilka takich naprawdę obrzydliwych miejsc, do których ja nigdy bym nie weszedł. I to nie mówię teraz o zwykłym takim, no nie wiem, prowadzonym przez jakichś tam ludzi ze wschodu, jakiś tam turecki kebab, który ma fajne jedzenie, fajne sałatki i to jedzenie jest no praktycznie takie samo, jak ja bym sobie w domu zrobił, prawda? Jeśli bym sobie wziął, nie wiem, kurczaka gdzieś tam opiekał i na swój sposób to zrobił, to tam rzeczywiście jest to zdrowe w miarę jedzenie. Natomiast w tych sieciówkach takich tutaj brytyjskich, już nie pamiętam, jak one się nazywają, ale są takie rzeczy w stylu, że na przykład, nie wiem, same fish and chips, a to Harry Ramsden chyba to jest takie coś. Jest sieciówka z kolei z kurczakami. I to jest wszystko po prostu z oleju leci, nie? Tam są frytki, kurczak jest w panierce, to też leci z oleju, do tego jakąś tam pizzę napieprzają. To wszystko jest często jakieś tam też mrożone, naprawdę podłej jakości. Ja widzę te dzieci, które mają 5, 6, 7 lat po szkole, z rodzicami stoją tam w kolejce. Kiedy ja na przykład, nie wiem, jadę mojego młodego syna odebrać, to starsze dzieci powiedzmy wcześniej kończą 15 minut i widzę, że już tam kolejki stoją z rodzicami, rodzice ich ciągną do tego.
Z drugiej strony jest też to, jakie marketingowe wysiłki robi na przykład McDonald's, czy też te w ogóle duże sieci, które stać na to, aby ogłaszać się w telewizji, gdzie już od najmłodszego dzieciaki przyzwyczajają się do tych nazw, już w głowę się im wbijają i uważam, że również to jest przyczyną tego, że mój młodszy syn oczywiście już rozpoznaje McDonalda, tak? No kiedyś były takie badania robione i rzeczywiście ze starszym synem dłużej nam się udało to przeciągnąć do powiedzmy wieku, nie wiem, 8-9 lat, gdzieś tam jak on taki zaczął być świadomy, że istnieje McDonald's. Natomiast ten młody też mi się wydaje pod dużym wpływem przede wszystkim starszego syna, no bo wiadomo, to są bracia, gdzieś tam sobie rozmawiają, nie wiem o czym rozmawiają, nie podsłuchuję i możliwe, że gdzieś tam takie coś się pojawia. Nieraz jesteśmy w podróży i wiadomo, że starszy syn wspomni, o, chcielibyśmy do McDonalda, no młodszy siedzi też z tyłu i to słyszy, więc no, mimo tego, że my od nas to nie wychodzi, nie, że tak powiem, no nie staramy się w taką przestrzeń <laughs> tutaj domową gdzieś tam wrzucać tych nazw, no to nie mamy wpływu na to właśnie, co dzieje się między chłopakami. Również dzieci u mojego syna młodszego w szkole też znają, dzieci znają tego McDonalda i gdzieś tam się w szkole między sobą wymieniają tym i opowiadają sobie o tym. Więc to jest takie coś, na co trzeba zwracać uwagę. Ja tutaj oczywiście jestem takim rodzicem, który stawia bariery i uważam, że to jest rola rodzica. Rodzic powinien wiedzieć tak naprawdę i decydować o tym, na co dziecko może sobie pozwolić, a na co nie. I tutaj jest, no tak powiem, trochę sztuką, aby też dziecko nauczyć takiej responsywności odpowiedniej na nasze jakieś tam żądania i odpowiednich reakcji na stawianie tych barier, ponieważ często można iść do sklepu i można zobaczyć, jak dzieci się potrafią zachowywać, kiedy chcą coś osiągnąć, żeby rodzice kupili coś słodkiego, jakieś chrupki i tak dalej. My zawsze się staraliśmy i tak jak mówię, z tym młodszym jest trochę ciężej, natomiast no, twardo postawiliśmy jakieś tam warunki, ale też co działało ze starszym synem, my po prostu tłumaczyliśmy, tak? To nie było na zasadzie takiej, że nie wiem, bo ten dzieciak jest mały, głupi i on to tego nie może, bo nie. Moja Kasia, żona, jest bardzo uczulona na to, na zdrowe jedzenie, bardzo się stara o to, abyśmy jedli zdrowo, pilnuje tego i naprawdę poświęciła wiele czasu na to, aby normalnie chłopakom tłumaczyć, dlaczego, nie wiem, Coca-Cola jest niezdrowa, dlaczego hamburger z sieci, nie wiem, McDonald's czy z jakiejś innej jest niezdrowy i dlaczego warto zrobić coś w domu sobie przyrządzić. Oczywiście są tak zwany treat, czyli coś tam od czasu do czasu chłopaki dostają. Często wiadomo, że nieraz jest człowiek w podróży i gdzieś tam ileś godzin zmęczone towarzystwo i marudne, więc no to trzeba rozweselić, więc jest to sytuacja, kiedy na przykład podjedziemy do tego McDonalda i kupimy jakieś te dziadowskie, nie wiem, frytki, hamburgera czy coś takiego, żeby się po prostu przymknęli.
Natomiast no, w takich codziennych sytuacjach, gdzie są, nie wiem, zwykłe zakupy w sklepie, może być supermarket, gdzie nawet McDonald's się w okolicach znajduje, bo powiem Wam szczerze, że w ogóle też kolejna rzecz, na którą zwróciłem uwagę ostatnio, są tutaj takie sklepy Asda. Asda to jest taki jakby taki supermarket, który ja nie lubię do Asdy chodzić. Dla mnie to po prostu jak widzę tych ludzi, którzy kupują tam, znaczy nie chcę tutaj gdzieś tam mówić tak, to są moje obserwacje i tyle. Do Asdy chodzi dużo ludzi na benefitach. Jak ja widzę tych wszystkich klientów na tych wózkach, którzy tam się wtaczają, otyłych i tak dalej, ja po prostu nie mogę tam zakupów robić. Dla mnie to jest coś odrzucającego. Ja preferuję, nie wiem, Lidla, Sainsbury, natomiast Asdy z jakiegoś powodu nienawidzę. I teraz jeszcze bardziej nienawidzę, bo zobaczyłem, że jest tam McDonald's właśnie w Asdzie takiej dużej, którą obok niedaleko mamy. I w McDonaldzie wyobraźcie sobie, że patrzę, nie mogłem swoim oczom uwierzyć. Nie dość, że jest na przykład godzina w niedzielę, godzina, nie wiem, 20, bo po coś tam musiałem jechać i widzę rodziny z dziećmi, które jedzą w tym McDonaldzie, to jeszcze te dzieci zamontowali na stołach, gdzie się je, jest miejsce do jedzenia, są tablety zamontowane i dzieci mogą sobie napierdzielać, nie wiem, nie patrząc, co tam jest, czy to jest jakaś gra, ale te dzieciaki po prostu wpatrzone w tablet i tego McDonalda wcinają. Mówię, ja pierdzielę w ogóle, i co to są w ogóle za przyzwyczajenia, jakie straszne rzeczy są promowane. Teraz mam takie przypadki rodziców, którzy do mnie, znajomych, którzy narzekali na to, że ojejku, ich dziecko je i jest otyłe i mają z tym problem. I wiecie, co wam powiem? W 99% przypadków u nich w domu, w kuchni szafka jest pełna na przykład słodyczy lub jakichś innych niezdrowych jedzeń, jakichś chrupek. Zakupy wyglądają w sklepie tak, że po szkole się idzie i na przykład, nie wiem, duża paczka zawierająca 8-10 paczek chrupek, jakieś, nie wiem, mega torba Haribo i tak dalej. I to jest wina rodziców, tak? No i nie wiem, jak ja słucham takiego czegoś, że ktoś do mnie narzeka, ja sobie mówię, Jezus Maria, no przecież to nie dziecko ma portfel siedmioletni, nie zasuwa do sklepu i to kupuje, tylko to jesteś ty, ty jesteś do kurwy nędzy rodzicem i to ty powinieneś tak naprawdę tym wszystkim rządzić, kierować świadomie. Jeśli tego nie potrafisz zrobić, to nie jesteś dobrym rodzicem, bardzo mi przykro, i pakując w dziecko ten syf, naprawdę no, niszczycie jego zdrowie od samego początku, od młodych lat. I tutaj właśnie ta szczepionka nie pomoże w niczym, ponieważ szczepionka traktuje tylko skutek tego wszystkiego. Natomiast daję sobie głowę uciąć, że będzie to wyglądało tak, że te otyłe dzieci będą dostawały te szczepionki, będą jakieś tam efekty, dziecko będzie chudło, natomiast przyzwyczajenia nie będą wypleniane. I co to powoduje? No powoduje to to, że firmy właśnie te sieciówki sprzedające to gówniane jedzenie będą się mogły czuć jeszcze bardziej bezkarne, ponieważ na to nikt nie będzie zwracał uwagi, bo każdy będzie tylko patrzył na tą taką szczupłość, powiedzmy, instagramową, to do czego się przyzwyczailiśmy, żeby atrakcyjnie wyglądać, a nikt nie będzie na tyle wyedukowany. Oczywiście no, są ludzie, którzy chcą się edukować, się edukują i to rozumieją, Natomiast ogólna większość, 80% ludzi będzie uważała, że a okej, to można dalej jeść, no bo przecież co rok można sobie tam szczepionkę zapodać, nie wiem jak często się będzie brało. Ale to będzie powodowało, że cały ten syf, cała ta chemia, która znajduje się w tym jedzeniu, będzie docierała do ciała, będzie nam niszczyła wątrobę, wewnętrzne narządy, powodowała jakieś tam choroby, a my będziemy się cieszyć, że fajnie wyglądamy, bo przecież mamy szczepionkę, więc naprawdę uważajcie na to. Sugeruję przede wszystkim zacząć na samym początku od tego, żeby z doświadczenia wam tak powiem, jak my też, ja znajomym na przykład radziliśmy, jak oni sobie tam nie mogli dać rady. Przede wszystkim pamiętajcie, że to wy macie portfel i to wy decydujecie, co kupujecie. To jest pierwsza rzecz. Przestać kupować rzeczy po to, żeby leżały na półce, bo jak coś leży na półce, to wcześniej czy później ląduje w żołądku, nie wiem, waszym, waszego dziecka i tak dalej. Jeśli tego nie ma w domu, to już jest naprawdę fajny krok, czyli wy proaktywnie nie uczestniczycie w tym wszystkim. Druga rzecz, nauczyć dziecko właśnie tego, tych takich zachowań, że jeśli się czujecie jakoś niekomfortowo z tym, że idziecie do sklepu, dziecko nagle na podłogę się rzuca na ziemię i zaczyna krzyczeć, bo ono coś tam chce, rozmawiać z dzieckiem. Dzieci nie są głupie, uwierzcie mi, dzieci są bardzo mądre. Starczy tylko naprawdę prostymi słowami wytłumaczyć, o co chodzi, nieraz na przykładzie może jakimś bardziej zrozumiałym, prostym pokazać z życia codziennego, które dziecko jest w stanie zrozumieć i edukować dziecko w ten sposób. No i kolejną rzeczą, jeśli już tutaj na tym polu sobie dacie radę, no to zobaczcie, tu już macie obcykane dwie możliwości, gdzie to niedobre jedzenie tak naprawdę tutaj jest, no powiedzmy, pokazywane dziecku i nie wiem, i dziecko ma możliwość, żeby zjeść to niedobre jedzenie. A kolejną rzeczą moim zdaniem jest też kontrola nad tym, co dzieci oglądają, tak? No, my staramy się jakąś taką, że tak powiem, higienę ekranu prowadzić. Mój starszy syn, mimo że ma 14 lat, ma dostępny, kontroluje jego telefon, od godziny 7 do 22 jest dostępny. Oczywiście ma nieograniczony WhatsApp, gdzie ze znajomymi się kontaktuje, czy też jakiś tam inny komunikator. Natomiast są rzeczy takie jak na przykład TikTok, jakieś gry i tak dalej. On tam ma poograniczane, jest 15 minut tego dziennie, pół godziny tego. I jeśli czasami mnie poprosi, ponieważ na TikToku coś tam publikuje, więc nieraz potrzebuje więcej czasu, żeby edycję robić, więc mu daję trochę czasu. Natomiast kontroluję to i on jest z tym ok. Znaczy, jest ok. Pewnie nie jest ok, jak każde dziecko, nikt by nie był ok, no ale musi być ok i w sensie nie narzeka przynajmniej głośno. Natomiast no, młodszy, no to wiadomo, że to się łatwiej kontroluje, tutaj są w zasadzie tylko bajeczki, nie ma tak naprawdę żadnych małych ekranów, młody, jakieś Jazda samochodem, nawet w te wakacje naprawdę podróżowaliśmy chyba z 6-7 tysięcy kilometrów po Europie zrobiliśmy. Nie wiem, ja nie potrzebuję mojemu dziecku dawać komórki, nie potrzebuję dawać tableta, żeby się gapiło. Naprawdę są fajne rozrywki. Dziecko może wziąć książkę, może sobie oglądać, może sobie spać, może się z bratem w czymś tam bawić, może sobie nawet Lego w samochodzie układać i jest masa rozrywek. Można z dzieckiem rozmawiać, tak? To też jest bardzo ciekawe, bo są bardzo ciekawe tematy. Można sobie po prostu, nawet dla mnie jako kierowcy, czas szybciej leci, jak sobie z moim dzieckiem rozmawiam z tyłu. Także tutaj z tym nie ma gdzieś tam problemu i myślę, że jeśli ktoś robi to świadomie w odpowiedni sposób, to to dziecko rzeczywiście tam powiedzmy ma pół godziny bajek na telewizorze i tyle w ciągu dnia. Kolejną rzeczą jest właśnie to, że jeśli rodzice tego nie kontrolują, no to dziecko wskakuje na YouTube, wskakuje gdzieś może na jakieś inne social media, nie wiem, TikToki i tam właśnie też leci jakiś taki głupi, durny przekaz, gdzieś tam jest reklama, gdzieś tam ktoś pokazuje. Ja widziałem, słuchajcie, mój syn na YouTubie, bo bardzo jest teraz Lego, no więc tam pozwoliłem pół godziny sobie tam ogląda, jak koleś jakiś tam buduje Lego klocki. On na podstawie tego widzę, że tak inspiruje się tym, co ten chłopak pokazuje i jako ten sześciolatek ma tam od cholery Lego po Harrym, po Jasiu, po starszym synu i konstruuje coraz to bardziej ciekawe rzeczy po prostu z pamięci. I powiem Wam, że zauważyłem, że na przykład w tym filmie z jakiegoś tam powodu jest promowany na przykład tam McDonald's, czy tam już KFC, już nie pamiętam. Gdzieś tam to logo się pokazuje. To nie jest taka, że reklama, ale jak on coś tam buduje, to on będzie budował, nie wiem, sklep McDonalda na przykład, nie? Zobaczcie, jaka to jest ukryta reklama. I to, tego typu właśnie rzeczy budują taką świadomość marki wśród dzieci, już tych konsumentów od czwartego, piątego czy tam szóstego roku życia sobie budują, więc też tutaj nałożyłem embargo akurat na ten film. Znaleźliśmy jakieś tam inne, nie takie bardziej, bo to był moim zdaniem komercyjny film, jakaś taka, mówię, ukryta kamera, ukryta reklama, natomiast znaleźliśmy jakieś tam po prostu normalne filmy o Lego. No także tyle w tym temacie i taka jest moja opinia na ten temat. Bądźcie po prostu świadomi, mi się wydaje. To jest najważniejsze. Być świadomym tych zagrożeń. Też kolejna rzecz, jeśli do sklepu idziecie, kupujecie cokolwiek dzieciakowi, również nie danonki, nie jogurciki słodkie. Słuchajcie, jest jogurt grecki full fat, do tego dorzucamy, nie wiem, jakieś truskawki, świeże warzywa, przepraszam, świeże owoce, troszkę, nie wiem, jak miodu, jak dziecko <laughs> bardzo lubi, troszkę tam jakiś ziaren dosypać i naprawdę dziecko się może przyzwyczaić do takiego jedzenia. Te bakomy, to wszystko, to po prostu naprawdę ja bym w ogóle zapomniał kompletnie o jakimkolwiek innym jogurcie i jakichkolwiek przekąskach, no bo pamiętajcie, to jest słodkie. Jeśli dziecko potrzebuje, chce czegoś tam sobie troszkę na słodko, no to przecież nie musi się to kończyć Haribo, Snickersami, wafelkami i tak dalej, bo w ten sposób też można tą potrzebę zaspokoić. Więc tutaj musicie być naprawdę tacy proaktywni, świadomi, sprawdzać metki, sprawdzać, co tam są, co tam się pokazuje w składnikach przede wszystkim, zaznajomić się z tym, co jest dobre, co jest złe i reagować na to i nie kupować po prostu dziadowskich produktów też do domu.
Jezu, dobra, taki dałem tutaj, że tak powiem, jazdę na to wszystko, ale to jest przyszłość waszych dzieci. Nie dopuśćcie do tego, żeby wasze dziecko musiało, chciało, czy żeby wy byście chcieli się pokusić na tą szczepionkę. To jest coś najgorszego. Nie trzeba żadnych szczepionek, trzeba żyć zdrowo i świadomie. Na razie, trzymajcie się, hej.